Prowadzę jednoosobową działalność i chcę przenieść firmę do Orange Flex. Teraz mam taką możliwość. Orange Flex to plan komórkowy w aplikacji, który dostosowuje się do potrzeb Twojej firmy, bez długoterminowej umowy i zbędnych formalności. W Orange Flex mam nielimitowane rozmowy, SMS-y i MMS-y w Polsce i w roamingu w Unii Europejskiej. Flex daje mi pełną kontrolę nad wydatkami, bo to ja dyktuję warunki. Za usługi płacę w formie miesięcznej subskrypcji. Twój stary numer może przenieść się z Tobą. Orange się tym zajmie. A i możesz aktywować Flexa bez wychodzenia z domu. Na początek wybierasz, jaki plan będzie najlepiej Ci służyć. Ja wybieram 30 GB za 30 zł brutto miesięcznie. Teraz wybieram rodzaj konta. Wybieram opcję dla firm, podaję adres mailowy, na który będą przychodzić faktury i ustawiam hasło. Super, początek za nami. Jeszcze chwila. Teraz podaję NIP swojej działalności, a Flex wyświetli pozostałe dane. Szybki check, czy wszystko się zgadza. W trakcie rejestracji Flex sprawdza, czy jesteś właścicielem firmy, której dane podajesz. Teraz stajemy przed wyborem. Zostajemy ze starym numerem, czy decydujemy się na nowy? Ja pokażę, jak to działa z nowym numerem. Wybieram numer z dostępnej puli i klikam Wybierz. Kolejny wybór, jak aktywujemy swój numer. Zwykłą kartą SIM czy eSIM-em. Sprawdźmy opcję z kartą SIM, którą dostarczy mi kurier. Mam tu dwie możliwości. Ręcznie wpisać adres lub użyć obecnej lokalizacji. Udostępniam lokalizację i nie muszę nic wpisywać. No, poza numerem mieszkania. Szybkie uzupełnienie adresu, pyk. Wybieram opcję. Zamawiam kurierem za 0 zł. Przejdźmy do potwierdzania tożsamości. Można to zrobić na podstawie trzech dokumentów. Z czym Ci najwygodniej. Rejestrujemy się na podstawie dowodu osobistego. Najpierw zdjęcie frontu. Sprawdzamy, czy widać dane i cykamy foto jeszcze raz albo przechodzimy dalej. Teraz zdjęcie plecków dowodu i znów potwierdzamy. Czas na selfie. Muszę odpowiednio uchwycić swoją twarz. Say cheese! Voila! Oto jestem. Teraz widzę podsumowanie mojego zamówienia. Plan komórkowy, numer telefonu i tym podobne. Prawie jesteśmy w domu. Flex teraz weryfikuje moje zdjęcia. Zwykle trwa to do 10 minut. Jak widzisz, ja to ja. Weryfikacja zakończona pomyślnie. Yeah! No dobra, skoro mamy już SIM, teraz skanuję kod QR. Mamy to. Jeśli masz kod promocyjny, to wpisz go właśnie tu.
Doszliśmy do wyboru sposobu płatności. Mogę podpiąć kartę albo płacić blikiem. Ja wybiorę kartę płatniczą. Uzupełniam dane i klikam Potwierdź. Umieszczam kartę SIM w telefonie. I teraz mogę aktywować mój plan. Jeśli chcę, mogę włączyć pasy i dodatkowe pakiety. Hurra! Orange Flex jest gotowy do użycia. Rozejrzyjmy się. Mogę już polecać Flexa, przekazywać i dodawać gigabajty. Moje faktury są w płatnościach. Żeby zobaczyć ich listę, muszę kliknąć w mój profil. Widzę też historię płatności. Wszystko pod ręką. Tutaj podglądam moje dane do faktury i mogę je edytować. Tak wygląda ekran edycji. Mogę zmienić adres firmy. Wpisuję zmienione dane. Jest OK. Tutaj widać moje faktury za różne usługi. Faktury są wysyłane automatycznie po każdym zakupie na mój adres e-mail w formie e-faktury. W razie potrzeby mogę je wysłać ponownie na maila. Teraz mogę je znaleźć na mojej skrzynce. Moja firma już w Orange Flex. Szybko poszło!